Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik D243 jest przedstawicielem silników wysokoprężnych do ciągników i pojazdów ciężarowych. Jest to silnik czterosuwowy z pionowym układem cylindrów i wtryskiem paliwa do cylindrów. Charakterystyka techniczna. Posiadając wysokie parametry techniczne, jednostka napędowa D243 była idealna do montażu w ciągnikach i ciężarówkach. Głównym zastosowaniem silnika były ciągniki MTZ-80 i MTZ-82. Konieczne było dodatkowe wyposażenie jednostki napędowej w chłodnicę wody i oleju. Przewidywania dotyczące silnika D243. Rozważmy główne parametry techniczne silnika. Nazwa, charakterystyka, typ diesel bez turbiny w wersji zwykłej, diesel z turbodoładowaniem w wersji zmodyfikowanej. Pojemność 4,75 litra. Konfiguracja, parametry 4 w układzie rzędowym, liczba cylindrów 4, liczba zaworów 8, stopień sprężania 16, średnica cylindra 110 mm, moc 81 km, chłodzenie płyn, zasoby, przebieg 500 000 km, paliwo olej napędowy, kolejność cylindrów 1 3 4 do 2, rysunek silnika D243, konserwacja i wymiana oleju. Silnik D243 nie różni się znacząco od modelu 240. Silnik jest serwisowany co 20 do 25 tysięcy km. Planowa konserwacja silnika spalinowego to zestaw czynności mających na celu zachowanie pierwotnego stanu jednostek i części jednostki. D243 w ciągniku Belarus zgodnie z instrukcją naprawy i obsługi silnika serii D, opracowaną przez producenta. Zastanówmy się, jakie operacje są uwzględnione w konserwacji 243 silnika: wymiana oleju, regulacja mechanizmu zaworowego, wymiana filtrów. Tak więc, w zależności od modyfikacji silnika, mogą istnieć lub nie następujące elementy filtrujące: dokładny i zgrubny filtr oleju, element filtrujący do zgrubnego i dokładnego oczyszczania paliwa, filtr powietrza, ekofiltr spalin, czyszczenie wtryskiwaczy, regulacje związane z wysokociśnieniową pompą paliwa, inne czynności mające na celu konserwację jednostki napędowej. Silnik D243 po remoncie. Serwisowanie wysokociśnieniowej pompy paliwowej to osobny zestaw czynności, które mogą być wykonywane jakościowo wyłącznie przez specjalistów DS. Naprawy urządzeń paliwowych w silnikach wysokoprężnych. Wymiana oleju.
Wymiana oleju i filtra oleju jest przeprowadzana dość charakterystycznie dla wszystkich modeli jednostek napędowych MMZ z oznaczeniem D. Sam proces nie różni się od innych silników wysokoprężnych. Rozważmy główne aspekty konserwacji. Odkręć korek spustowy na misce olejowej skrzyni korbowej. Nie zapomnij zainstalować pojemnika, do którego będzie spuszczany płyn. Po wypłynięciu oleju należy zakręcić korek spustowy. Wymieniamy filtr dokładnego i zgrubnego oczyszczania oleju. Wlewamy nowy płyn smarujący do silnika. Po rozgrzaniu należy sprawdzić poziom smaru w silniku. W razie potrzeby dolej brakującą ilość. Głowica bloku cylindrów D243 cechy naprawy rzędowej i remontu kapitalnego. Naprawa silnika D243 to cały kompleks operacji przywracających wydajność silnika, których nie zaleca się wykonywać własnymi rękami. Warto więc skontaktować się z profesjonalistami, którzy będą w stanie prawidłowo zdiagnozować usterki i zużycie, a także jaki element wewnętrzny należy wymienić. Rozważmy podstawowy zestaw operacji, który jest wykonywany dla silnika D243 w celu przeprowadzenia remontu kapitalnego silnika. Powierzchowna diagnostyka usterek jest przeprowadzana na słuch. Kierowca określa obecność obcych dźwięków, a także wstępną lokalizację. Demontaż silnika z samochodu, a także przeprowadzenie całkowitego demontażu jednostki napędowej, pomiary cylindrów i wału korbowego, ustalenie numeru naprawy, a także zamówienie części zamiennych. Jak pokazuje praktyka, w większości przypadków, aby nie rozwiercać cylindrów silnika, blok jest wyłożony. Opcja ta pozwala, w przypadku kolejnych napraw, nie rozwiercać bloku, ale tuleje, które po zużyciu można wyjąć i włożyć nowe. Naprawa głowicy cylindrów. Montaż jednostki napędowej. Osobnym parametrem jest przywrócenie TNVD. Jak pokazuje praktyka, mistrz naprawia tylko parę tłoków, która zużywa się najczęściej. Silnik D243 na koparce. Jeśli chodzi o operację naprawy liniowej, każdy właściciel samochodu z silnikiem D243 ma wystarczające umiejętności i wiedzę, że możliwe jest samodzielne przywrócenie silnika. Najważniejsze jest to, że ręka wyrosła z właściwego miejsca. Najczęstsze problemy obejmują awaria rozrusznika i generatora, awaria pompy wodnej, wymiana pasków napędowych, regulacja mechanizmu zaworowego, wymiana oleju, wymiana filtrów silnika. Instrukcje napraw dla każdego zespołu są dostępne w internecie lub można skorzystać z książek fabrycznych, które są dostępne w domenie publicznej. Podsumowanie.
Silnik D243 jest powszechnie stosowany w ciągnikach MTZ 80/82, a także TTZ i koparkach EO 3323A. Silnik jest fabrycznie wyposażony w rozrusznik 12V, generator 14V, pneumokompresor A29.05 000B lub A29.05 000B3A, pompę SSRNHT 10ZH304L, pompę paliwa 4 UTNI 1111007 do 420, sprzęgło 240 do 1 005 009.